When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Miałem trochę problemów z moim laptopem niestety, ale coś niedobrego zaczyna się z nim dziać po dwóch <laughs> latach użytkowania, także ładny bullshit. Musiałem trochę z nim powalczyć, no ale nieważne, no to chwilowo działa, ale i chyba i tak planuję w końcu go zmienić. Dobra, ten temat to jest oczywiście takie wtrącenie na początek. Dzisiaj parę informacji z rynku kryptowalut. dwadzieścia tysięcy dolarów obecnie Bitcoin kosztuje. Dolar zbliża się do cztery osiemdziesiąt, po prostu tragicznie się dzieje, jeżeli chodzi o naszą polską złotówkę. Zamieszanie z Elonem Muskiem, Elon Musk się śmieje Twitterowi w twarz oczywiście. No i jeszcze parę ciekawostek Wam dzisiaj przedstawię i pokażę Wam pierwszy konkurs, który przygotowuję tutaj we współpracy z kanałem CryptoAnnouncement. Nie wiem, czy ten kanał znacie. Nie, nie jest jakiś to duży kanał, około sześciu chyba tysięcy subskrypcji. Codzienna dawka praktycznie informacji z rynku krypto, taka krótka, więc możecie sobie tam posłuchać o newsach, bo ja ostatnio staram się te filmy nagrywać co dwa dni. Więc tutaj mały taki konkursik dla Was, a u mnie będzie duży konkurs. Mam nadzieję, że jutro go Wam już przedstawię. Czy na YouTubie, czy na Twitterze, to jeszcze zobaczymy. Z okazji wbicia czterdziestu tysięcy followersów na Twitterze dziękuję Wam serdecznie za to, że tyle osób mnie tam obserwuje. No i mam nadzieję, że wyciąga coś mądrego z tego, co do Was piszę tam raz na jakiś czas. Przejdźmy do meritum. Także tak jak już wspomniałem, dwadzieścia tysięcy za Bitcoina, Ethereum tysiąc osiemdziesiąt dziewięć, także wszyscy, którzy kupowali tutaj przy tej linii dwudziestu dwóch tysięcy dolarów, spanikowani, że już wybijamy się z tego kanału i lecimy do góry, no to niestety, ale kupili na lokalnej górce dwa tysiące za drogę, jeżeli chodzi o Bitcoina. A tak jak już mówiłem to w ostatniej, ostatnim materiale, w perspektywie czasu, miesięcy, roku na przykład, raczej nie będzie to miało znaczenia, czy kupiliście za dwadzieścia, czy za dwadzieścia dwa, bo prawdopodobnie i tak kupiliście po dobrej cenie. Prawdopodobnie oczywiście mówię, bo rynek krypto może nas jeszcze zaskoczyć. Najlepiej Polygon pięćdziesiąt osiem centów. Naprawdę ładnie się Polygon tutaj trzyma przy tych wszystkich spadkach na całym rynku krypto, ale już Wam ostatnio wspominałem, że dość dużo współprac ta kryptowaluta ostatnio załapała i też dużo od siebie daje różnym projektom. A najgorzej Uniswap po dzisiejszej, czy tam wczorajszej takiej wpadce małej, no to dziesięć procent w dół poleciał oraz Aave po informacji już oczywiście o tym tokenie G H O jakaś pompka nastąpiła, a teraz się cofnął nam tutaj o dziesięć procent. Taka malutka historia na początek. Cointelegraph przygotował taki mały artykuł pokazujący, jak wyglądały spadki Bitcoina historycznie. Pierwszy spadek z trzydziestu dwóch dolarów do jednego centa. Tutaj taka krecha poleciała na jednego centa oczywiście, tak. Ludzie się śmiali wtedy, zobaczcie, głupki kupowali jakieś cyfrowe pieniążki. Zobaczcie, po trzydzieści dolarów oni kupowali, a to tak spadło. No.
Też bym się chciał śmiać z perspektywy czasu, że kupiłem po trzydzieści dolarów. Później mieliśmy spadek z ponad tysiąca dolców na dwieście, no też oczywiście ponad osiemdziesiąt procent crashu, ale szybkie odbicie. Dość oczywiście później nastąpiło. Jedyne dwa lata nam to zajęło. Następnie mieliśmy oczywiście spadek z, dwa, z dwudziestu tysięcy na trzy tysiące dwieście. To już więcej osób z Was pamięta. No i Bitcoin też się bardzo mocno odbił. Potem sześćdziesięciu trzech na dwadzieścia dziewięć. I co ciekawe z sześćdziesięciu ośmiu na dwadzieścia. Także tutaj akurat do tego Cointelegraph podszedł tak, ja sobie dlatego włączyłem świeczki jednodniowe, że uznał, że ten spadek tutaj, to załamanie i to coś, co nam się wykreowało na rynku, ten niedźwiedzi rynek lub taka korekta po prostu dziwna, no to był jeden upadek Bitcoina. Był to upadek powyżej pięćdziesięciu procent, więc zaliczyli to do takich, można by powiedzieć, pęknięć bańki, no i bardzo szybkiego odbicia do sześćdziesięciu dziewięciu nawet tysięcy. I teraz mamy ten spadek do okolic dwudziestu, no siedemnaście i pół to był nasz ten dołek jak na razie. Ciężko do tego tematu podejść, nie? I w ogóle, czy to ma jakieś znaczenie? Czy zaliczymy to jako pęknięcie bańki, dołek bessy i znowu tutaj A T H i znowu tutaj mamy jakiś dołek bessy? Z perspektywy czasu zapewne nie interesuje nas to jakoś mocno. Fajne na pewno patrzenie z innej strony, ze strony dziennikarzy tutaj jakichś piszących te artykuły, że oni jednak uważają, że to były jakieś dwa małe takie okresy w historii rynku kryptowaluty-, kryptowalutowego, które jednak wydarzyły się w bardzo krótkim czasie, bo na przestrzeni dosłownie jednego roku, czy nawet pół roku na rynku. Taka ciekawostka. Zejdźmy sobie jednak na niższe świeczki, cztery godzinówki. No tak jak Wam powiedziałem, dochodziliśmy do górnej bandy tutaj i bum, nie doszliśmy nawet do niej. I mamy zjazd na dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli oczywiście w okolicach A T H z dwa tysiące siedemnastego roku w tym momencie jesteśmy. Dalej. Krach Bitcoina w sierpniu. Inwestorzy naprawdę powinni bać się tego wydarzenia. Tutaj takie pytanie zadają redaktorzy na BitHubie. No i oczywiście chodzi tutaj głównie o M T Gox. Ja już Wam opowiadałem trochę ostatnio o M T Goxie, czyli o tym, że w sierpniu oni mogą zacząć dostawać pewne bitcoiny z M T Goxa. Z tego, co się jeszcze dowiedziałem w kolejnym dniu, nie dostaną tego raczej w sierpniu. Możliwe, że na jesień faktycznie jakieś wypłaty nastąpią. Także ci, którzy stoją za teorią mówiącą o tym, że teraz będziemy mieli taki summer relief, czyli odbicie takie delikatne w wakacje, żeby faktycznie na jesień tąpło to wszystko, tak ostatecznie, mogą mieć rację i oczywiście tutaj ta ilość bitcoinów z M T Goxa może temu pomóc. Natomiast ten temat już jest tak długo wałkowany, że dopiero jeżeli faktycznie to się wydarzy, jeżeli faktycznie te tokeny zostaną ruszone, te bitcoiny ruszone zostaną z tego adresu, no to wtedy może być tragedia na rynku i faktycznie wtedy taki drastyczny, krótkoterminowy spadek na rynku zapewne będzie. Polacy nie cierpią N F T, mogliście już o tym gdzieś usłyszeć w internecie.
Według danych z Twittera Polska jest krajem najbardziej przeciwnym N F T. Na każde tysiąc tweetów o tematyce N F T z tego kraju aż dwieście dwadzieścia siedem wyraża negatywną opinię o niewymienialnych tokenach. Tutaj są kraje, które naj-, najbardziej pozytywnie wypowiadają się o N F T, e, chociażby Bośnia, Luksemburg, Kuba, tak, a najgorzej wypowiadają się Polacy o N F T. No i wydaje mi się, że bardzo wiele z tego hejtu wynika z braku wiedzy na temat tego rynku. Oczywiście on w tym stanie aktualnym, którym jest, czyli takiej czystej spekulacji, no sam z siebie powoduje to, że po prostu ten hejt jest. Bo kupowanie jakichś dziwnych obrazków, które spekulacyjnie tylko rosną albo spadają i przeważnie z tyłu nie ma żadnej ogromnej społeczności cudownej, która jakoś tam się wspiera, no to no, wywołuje to po prostu dużą falę hejtu. Natomiast jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś konkretniej o rynku N F T, to macie u mnie rozmowę z Wipe'em i N-, z N F T Polska oraz ze Stokarzem, czyli N F T jak zacząć, wszystko co musisz wiedzieć o N F T. Także tam myślę, że odpowiedzieliśmy Wam na sporo takich pytań nurtujących ludzi, którzy no trochę tego tematu nie rozumieją jeszcze. No i N F T Polska jeszcze wytworzył taki darmowy e-book dla osób, które chcą zrozumieć trochę bardziej rynek N F T. czterdzieści parę kartek, tam chyba podajecie tylko maila i macie to za friko. Dobra, teraz cza-, część taka przyjemna, że tak powiem. To znaczy, mówiłem Wam o tym małym konkursie z CryptoAnnouncement kanałem. Jest to kanał, który możecie znaleźć tutaj. pięć tysięcy trzysta subskrybentów w tym momencie, pięćdziesiąt jeden filmów. I jeżeli napiszecie pomiędzy pięćdziesiątym odcinkiem a pięćdziesiątym piątym odcinkiem, e, serii tej newsowej na kanale CryptoAnnouncement jakiś komentarz, tylko taki merytoryczny, napiszecie, że tam bierzecie udział w konkursie, zostawicie oczywiście tam subskrypcję oraz lajka pod jednym z tych filmów, nie musicie tego pisać w każdym, to w pięćdziesiątym szóstym odcinku trzy osoby zostaną wylosowane z tych komentarzy i dostaną te trzy osoby po pięćdziesiąt dolarów. Także tutaj takie trzy nagrody są. A osoba, która u mnie pod tym filmem dodatkowo weźmie udział w tym konkursie i napisze, że też biorę, biorę udział w konkursie, cokolwiek związanego z konkursem, coś co nie zostanie wyłapane przez YouTube jako spam oczywiście, no to dostanie pięćdziesiąt dolarów. To nie są nagrody ufundowane przeze mnie, to ten kanał CryptoAnnouncement tutaj, e, oczywiście sponsoruje, z racji tego, że się znamy i lubimy, no to ja Wam podrzucam po prostu tutaj ten konkursik, także łącznie dwieście dolarów do wygrania w tym konkursie. Zasady są, myślę, że proste. Także oczywiście zachęcam do wzięcia udziału, a link do kanału oczywiście będziecie mieli w opisie. Idźmy dalej, bo mamy ciekawostkę taką. Paxos ujawnia rezerwy U S D P i B U S D jako wyzwanie dla innych emitentów stablecoinów. Także pokazali w stu procentach, jak wygląda pokrycie pewnych stablecoinów. I tutaj przejdę od razu do tego, jak wyglądają rezerwy Binance U S D, czyli stablecoina Binance'owego. Składają się one, e, łącznie kapitalizacja to jest około osiemnaście miliardów. Możemy jeszcze teraz zobaczyć.
Tak, osiemnaście miliardów to jest kapitalizacja. I teraz tak, dziesięć miliardów z tej sumy to są y, dolary w bonach skarbowych, sześć miliardów dolarów są w obligacjach skarbowych i tylko siedemset trzydzieści milionów dolarów jest w depozytach gotówkowych. Także zobaczcie, niecała jedna osiemnasta tych osiemnastu miliardów dolarów jest tylko i wyłącznie w gotówie faktycznie. To teraz pomyślmy sobie o Tetherze, który ma tam sześćdziesiąt parę miliardów. <laughs> Ile tam faktycznie gotówki siedzi w kontach bankowych? Miliard, dwa, trzy, cztery? Raczej nie więcej. Sam Tether przecież mówi ostatnio, że pozbywa się też tych ryzykownych różnych aktywów, no i zamienia to w dużej mierze na jakieś właśnie bony skarbowe lub też obligacje, żeby było to wszystko bezpieczniejsze i żeby w momencie dojścia do tego takiego runu na bank, tak jak to się mówi, i chęci wypłaty większej gotówki przez naprawdę dużą społeczność e, posiadającą tego Tethera, no żeby nie doszło tutaj do jakiegoś załamania kursu na Tetherze to raz, a dwa do po prostu jakiegoś takiego ogromnego, ogromnego F U D u, no które mógłby się przyczynić do jeszcze mocniejszych regulacji ze strony oczywiście rządzących, no i zabicia takiej firmy jak Tether. Więc śmiesznie mało jakby na tą skalę pieniędzy posiadają oni tych dolarów na swoich kontach bankowych, w depozytach gotówkowych tutaj nawet tak to jest nazwane. Natomiast pamiętajcie, że przechowywanie tak dużych pieniędzy też kosztuje. To są pewne prowizje, które się płaci bankowi za przechowywanie takiej gotówki, czy też cyfrowych wartości oczywiście, więc oni muszą zarabiać jakieś tam chociaż kilka procent w skali roku na przechowywaniu tych naszych depozytów, żeby im się to gdzieś tam rekompensowało oczywiście. Stąd też te wszystkie właśnie stablecoiny praktycznie nie trzymają tego w gotówce, tylko w jakichś innych formach. A jeszcze jeżeli jesteśmy już przy C Z i przy jego stablecoinie, no to tutaj jakaś aferka wynikła i ich, czyli Binance'owy taki oprogramowanie Binance'owe do wycieku różnych kryptowalut znalazło wczoraj hakera, który ukradł prawie cztery tysiące trzysta Ethereum z Uniswapa wersji trzeciej. Później dementował to trochę tutaj C Z Binance, że skontaktowali się oczywiście z teamem Uniswap. Jest to, protokół jest bezpieczny. Chodziło tutaj o atak phishingowy, także tutaj podmiana literki gdzieś w U R L-u, zamiast kropka com na przykład było kropka io, kropka e u. Uważajcie, jak wpisujecie te strony. Po to ja mam tyle zakładek tutaj widzicie w przeglądarce poustawianych, żeby nie musieć tych stron codziennie ręcznie wpisywać z palca, tak? Dlaczego? Bo się pomylę, bo wpiszę sobie Uniswap w Google Wyskoczy mi pierwszy link, który jest reklamą, a to będzie reklama po prostu z kamerskiej strony. I tak widziałem, że Google z tym dość spory porządek już od dłuższego czasu robi i tych reklam, tych podobnych takich stron właśnie do Binance'a, do KuCoina, do Uniswapa nie widzę. Nie wiem, czy to przez to, że mam jakieś adblocki i tak dalej zainstalowane, czy faktycznie to już znikło. To możecie oczywiście wy się podzielić tą informacją w komentarzach, ale nie widać tego, żeby te strony gdzieś tam się pojawiały. Natomiast zdarza się, że ktoś do was wyśle jakiś fałszywy link na Telegramie, na Discordzie i wpadniecie po prostu w taki problem. No a tutaj jeszcze C Z spotkał się z panem <clears throat> Macron. Nie komentuję. Musk wycofuje się ze swojej umowy kupna Twittera. Sprawa trafia do sądu oczywiście, tak. No i tutaj dump mamy piękny na kursie Twittera, o tym już pewnie słyszeliście, aczkolwiek mnie niesamowicie rozbawił mem, jaki wrzucił Musk na swojego Twittera. To znaczy powiedzieli, że nie mogę kupić Twittera. Później e, oni nie chcieli jakby powiedzieć, ile botów faktycznie jest na tym Twitterze, bo to był główny zarzut Muska do Twittera, że oni nie chcą ujawnić tych informacji, więc on powiedział, nie będzie płacił kasy za portal, gdzie dziewięćdziesiąt procent kont to są boty na przykład, tak? Teraz oni chcą zmusić mnie w sądzie do tego, żebym kupił Twitter, Twittera, a teraz oni w tym samym sądzie będą musieli powiedzieć mi, ile tych botów mają <laughs> na swojej platformie. Także taki chłop przechytrzył. Oczywiście mem to nie jest, to nie są jego słowa tutaj jeden do jednego, tak wypowiedziane, łącznie z tą mimiką twarzy, ale sam to podłożył albo po prostu podłapał to skądś i wrzucił do siebie na profil. No i tak jest. Także Musk koniec końców chyba się dowie, ile tych botów na Twitterze jest i jak wtedy zobaczy, że ta ilość nie jest aż taka duża i będzie można coś z tym zrobić i faktycznie jakoś się tych botów pozbyć, no to może tego Twittera kupi, ale to jeszcze czas pokaże. No i niestety doszło w pewnym momencie do tego, że jeden dolar, niestety, niestety, jeden dolar kosztował jeden euro. Doszło tutaj do równowagi cenowej pomiędzy tymi dwoma walutami. No, dolar się niesamowicie wzmocnił. Zobaczcie, co się dzieje do złotówki. cztery siedemdziesiąt dziewięć. Już Wam pokazywałem ostatnio, że jest to historyczny szczyt, jeżeli chodzi o dolara do złotówki. Nigdy dolar nie był droższy. Wszyscy, którzy teraz zarabiają w złotówkach, a potrzebują kupić coś z zagranicy w dolarze, albo chcą wyjechać za granicę do krajów, gdzie ten dolar jest walutą taką główną, albo gdzie do dolara wymienia się tamtą walutą, tą walutą miejscową, jak na przykład Tajlandii. Ja akurat cieszę się, że od dłuższego czasu zarabiam tylko i wyłącznie w dolarze. Wszystkie moje zyski praktycznie, no chyba wszystkie, są w dolarze, więc mi to pasuje, tak? To znaczy Wrócę do Polski albo opłacam jeszcze pewne rzeczy w Polsce, wymieniając dolara. Cieszę się, bo mam dro- drogiego dolara i taniej mnie to kosztuje w złotówkach. Jestem w Tajlandii, kupuję tajskie baty, no to tajski bat traci do dolara, to znaczy za jednego dolara dostanę więcej tajskich batów, więc też mi to oczywiście pasuje. Natomiast no, patrząc z perspektywy naszego kraju, no na pewno nie jest to nic dobrego, że ta złotówka aż tak bardzo traci. Także no tutaj zobaczymy, czy N B P będzie chciało jeszcze to jakoś ratować w tym momencie, podnosząc w końcu porządnie te stopy procentowe, bo przy takiej inflacji stopa procentowa na poziomie sześć i pół, no jest to bardzo śmieszna ilość. Ale z drugiej strony może wprowadzą lockdowny, tak? Ja tutaj skomentowałem wpis Polsat News. Wirusolodzy uważają, że mamy do czynienia z początkiem siódmej fali koronawirusa i apelują do rządu, by wrócił między innymi do masowego testowania. No ja skomentowałem to, że przelew przyszedł do pana prezesa, to trzeba znowu straszyć wszystkich ludzi dookoła, że czeka nas kolejna, już zaraz będzie dziesiąta, dwudziesta, pięćdziesiąta fala koronawirusa, zabójczej choroby. No i jest to po prostu banda sprzedawczyków. Oczywiście wasi koledzy z innych telewizji robią to samo. No i ktoś tutaj skwitował, że to nie chodzi o, o to, że jest choroba, że ona jest zabójcza, bo oni wiedzą, że to jest kpina. Natomiast ktoś tutaj napisał, że ja raczej obstawiam, że, je, że jest to sposób na inflację i że o to bardziej chodzi niż o jakieś przekupstwa. To pewnie przy okazji. Zamrożą gospodarkę, to konsumpcja spadnie i rozciągnie się kryzys w czasie, aż do wyborów. Wybory znowu sobie pisiory wygrają, oczywiście tak, i będziemy dalej hulać. Jest to jakaś teoria, ile ona ma wspólnego z prawdą, tego nie wiadomo, ale no, <laughs> za niedługo się przekonamy, bo do, do wyborów już całkiem niedaleko. No i wspomniałem Wam, że y, będzie konkurs organizowany na czterdzieści tysięcy followersów na moim Twitterze. Dziękuję Wam jeszcze raz z tej strony. Pula nagród ponad dziesięć tysięcy. Podliczyłem sobie ją wczoraj, to wyszło około trzynastu tysięcy złotych na, za, e, na nagrody przeznaczone. Także naprawdę myślę, że konkurs będzie gruby. Followujcie mojego Twittera, bo zostanie ten konkurs ogłoszony na Twitterze i trzeba będzie mieć konto na Twitterze, żeby wziąć udział w tym konkursie. No i na razie więcej nic nie mówię. Jeszcze jutro może wrzucę jakiś krótki film w tym temacie, a jeżeli nie, no to po prostu patrzcie na Twittera, bo tam będzie ten konkurs ogłoszony. No trzynaście koła na nagrody. Myślę, że mało nie jest, jak ktoś tutaj napisał. Hajs się chyba zgadza. <laughs> Oczywiście to nie jest w większości mój hajs, to nie są w większości moje pieniądze. Swoje pieniądze też pewne przeznaczyłem na ten konkurs, natomiast są to sponsorzy, którzy oczywiście zapłacą za pewne z tych nagród. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiedzieliście. W ogóle Bitcoin Feniks wrócił z przestworzy amerykańskich na oczywiście YouTube, to znaczy wraca powoli. Jeszcze mu mikser nie doleciał, chyba płynie tym samym statkiem co Seedy od Craiga Wrighta. <laughs> Ja się śmieję trochę, ale tak to, <laughs> trochę brzmi, nie? Pozdrawiam Feniks, no i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!